No, no. Się, wyciągnij drugą nogą. Musisz iść na Musisz iść na nią. Musisz na nią. Usiądź na to, to żeby na nią usiąść. mam, no, na, to, mam raz. Raz. Nie wiem, aż strach pomyślnie co by się działo. co by się działo? Ale co bo się działo? Nie robię tego, nie robię tego, nie robię tego, nie robię siedzą. nie ode mnie, albo wężowie, ani osłownie, ani osłownie, Naprawdę. I Dobra, naprawdę. No, ja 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 ja, naprawdę. jest Naprawdę, no. no. I taka hmm. No nie, bo tak trochę ciężko można było wracać. Chyba, że na baranach. Ale miała fajnie, bo będziesz fajnie spuszczana na dół, wiesz? Jak jest to powiedzą? Nie. nie. Że do mnie scooter dzisiaj na i Coś mi się udaje. <grym> Teraz akcja ratunkowa, rozumiesz? No A patrz, jeszcze dwa kroki, byś była no to na podejściu. A no no, się Nie, bo to nie, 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 i nie, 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 Właśnie

Następnym razem zaczniesz z tego miejsca. <grymny> <Do> <grymny> o ja żeby... jak mi kopnęło. Tak, tak, teraz możesz. mnie Ja wojna to musi się największe na tym e, No, tam, to było. Ośpiało się. Pamiętam, że To mnie nie było. Tam nie było. Tam nie Tam nie wzmocni Tam normalnie Tam nie Tam normalnie. Tam normalnie, Tam normalnie Tam normalnie Tam dalej.

Taka prędkość lepiej? Okay? No Nie, no trochę szybciej. No to ba, strażnik, ja tylko teraz Ej, No. O, witamy na ziemi. A nie tak nie no, Jest? A ta drabina naprawdę robi no. No, no. No, No. A chcieli pomalować, co im się w życiu nie udało w traktora, kogoś wyciągnęli. No. W galcie, co wiem, nie. no. Cześć. Tak, wygląda na to Cześć. A gdzie Tak, przeprowadzona po myśli. تعا تعا تنطيكو